Siema, siema, z tej strony Jackie i doszły mnie takie słuchy, że właśnie w ten piątek ma być MCHC. Nie wiem, czy to jest prawda, po prostu doszły mnie takie słuchy, także nie hejtujcie, jak jest to fake info. No i w sumie jak jest teraz tak dużo czasu już, zbliżają się wakacje, no to trafia oczywiście taka chcica, że chce się pograć w te klocki z myślą o powrocie do starych czasów. Także apeluję do wszystkich właśnie ludzi, którzy <laughs> jeszcze mnie oglądają lub obejrzą, nie wiem, możecie wysyłać to jako prośbę do tych wszystkich typów, co grają nóżki i fosę, żeby ta właśnie edycja MCHC była choć trochę normalna i żeby nie grało się samą fosę, beczki, chuj go wie co, nie wiem, jakieś nóżki, tylko po prostu czysta klepa, fajne klepki i to by było na tyle. No i tutaj jeszcze chciałbym na koniec dodać, że zapraszam Gildię BioH oraz oczywiście mogą być też nowi, fajni, pozytywni ludzie, bez wszelkich spin. Tutaj zapraszam na Tesa, TS będzie w opisie. Także wszystkim życzę fajnej, spokojnej i udanej edycji i do zobaczenia na starcie. Będziemy konkurować, no ale bez konkurencji nie ma zabawy, tak? Także do zobaczenia, trzymajcie się i jeszcze raz powodzenia na nowej edycji. Siemano, pa!